Mr. Wojcicki, Teddy Kalinowski, Mr. Wróblewski, and Barbara Pisk. We'd like to make a presentation to the John Paul Society to help them in their endeavors within the Polish community.
W imieniu Polskiego Klubu prezentujemy dla John Paul Foundation czek dla naszego prezydenta. Dziękuję. <laughs> Good luck, Basia.
W imieniu zarządu dziękuję ślicznie, dziękuję bardzo za tak hojną, naprawdę dla nas to jest duża suma. Otrzymaliśmy $500 od klubu. Wielkie brawa dla klubu. Dziękujemy bardzo. Które otrzymaliśmy z PNI. Nie tylko pieniądze, ale otrzymaliśmy również likier. Dziękujemy bardzo. Dzień Molina, Pysk Family, Kokosiński Family, ksiądz prałat Czarnecki, Teresa Collins and Glenn, państwo doktor Kacprzak, państwo doktor Grabias. Dziękujemy ślicznie. A teraz jeszcze chcę podziękować Marianowi Szambelanowi, bo gdyby nie Marian, by nie było zabawy. On sprzedał bardzo dużo biletów. Dziękujemy dla Teresy Collins Wróblewski za pomoc nam tutaj w dekorowaniu sali. Dziękujemy ślicznie. I Beacie Osowskiej. Dziękujemy Tadeuszowi Kalinowskiemu za wspaniałą rybę. Tadek Kalinowski robił rybę, ten pan. Danilowi za projekt plakatów. Pani Kazi i Joli, pani Kazia i Jola. Pani Kazia i Jola za to smaczne jedzenie. Dziękujemy bardzo. Pani Dorocie Kalinowskiej, która robiła te zakupy, która wszystko przynosiła. No i paniom, pani Małgorzacie Kacprzak, pani Beacie Stansel-Grabias i pani Urszuli Kokosińskiej za te wspaniałe ciasta. Dziękujemy bardzo. I dla manager Lisa, she's helping us a lot. Thank you, Lisa. Thank you very much and have a good evening.